Pięć elementów, które warto mieć w swojej kapsule na start. Cześć, jestem Patrycja i jestem osobistą stylistką, a tutaj dzielę się z Wami moimi poradami odnośnie ubrań, makijażu oraz ogólnego wizerunku. A dzisiaj pokażę Ci pięć elementów garderoby, które pasują totalnie do każdego stylu, które mogą spełnić naprawdę wiele stylizacji w całość. Nie mówię, że Ty musisz je mieć w szafie, ale warto, bo są naprawdę uniwersalne. Po pierwsze, dobre dżinsy w fasonie, który jest dopasowany do Twojego ciała. Wiele razy ja miałam za krótkie dżinsy, za krótkie spodnie i to naprawdę wyglądało źle. Ale spokojnie, czasem sobie można poradzić, czasem można założyć sobie ciemne rajstopy pod spód i wtedy nic nie widać. Ale najlepiej, jeśli macie po prostu dobre na długość oraz na szerokość. Uważam, że one naprawdę będą pasować do wielu stylówek, do wielu elementów, do koszuli, do jeansów, do topów. Do jeansów? Do koszuli, do topów, do marynarek, do swetrów, do wszystkiego. Takie z prostą nogawką są po prostu ponadczasowe i pasują do wielu rzeczy. Wyglądają klasycznie. Klasyczny basic top. Taki z dekoltem, który pasuje do twojej sylwetki oraz który będzie na przykład pod marynarkę, pod sweterek czy po prostu do jeansów. Po trzecie, sweter z dobrym składem, czyli nie taki z akrylu, to i tak ciebie nie ogrzeje, ale taki, który będzie miał wełnę w składzie, ale nie taką drapiącą, bo będzie wam po prostu niewygodnie. I ostatnia rzecz, czyli dobre okrycie wierzchnie. Może to być na przykład jakiś płaszcz z dobrym składem, właśnie z wełną, który będzie dobry i na jesień, i na zimę, i na wiosnę. Dzięki czemu dopasujecie go do każdej stylówki. Jeśli podobała mi się ta seria, to koniecznie mnie zaobserwujcie i dajcie mi znać, o czym byście chcieli posłuchać.